Dzisiaj pierwsza konferencja prasowa przed naszą galą boksu w Częstochowie. Grupa, e, której jestem e, współtwórcą, N G Promotion, e, będzie tą galę organizowała. E, cieszę się, że po raz kolejny możemy zrobić wielkie święto sportów walki w Częstochowie. Tą galę już zaczęliśmy przygotowywać rok temu, wspólnie z naszym mistrzem Jerzym Kulejem, tak jak mówiłem na konferencji. E, dla mnie to będzie wielkie oddanie hołdu mistrzowi. E, myślę, że walki, które będą w naszej nowej hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Żużlowej w Częstochowie, w pięknym obiekcie, myślę, że jednym z najpiękniejszych w Polsce, przysporzą kibiców wielu wrażeń. Walka Dariusza Sęka gwarantuje wielkie emocje, bo on już boksował tutaj w Częstochowie rok temu i rywala aż do góry wyrwało po, po nokaucie, jaki mu zaserwował. I myślę, że tutaj również no, dużo kolorytu wniesie walka Kamila Bazelaka. Wiemy, że aspiracje ma wysokie, że, że dosyć niefartownie przegrał swoją ostatnią walkę i tutaj będzie miał okazję kibicom się zaprezentować i udowodnić, co po niektórym, czy na rewanż z Kamilem Walusiem zasłużył, czy nie. Moim, w moim przekonaniu taka walka prędzej czy później Bazelak versus Waluś się odbędzie. Co do innych zawodników, no to mamy tutaj w Częstochowie plejadę młodych, młodych gniewnych i ich będę chciał zaprezentować. Marcin Siwy, Norbert Ansorge również w K jeden, również zawodnicy M M A, bo to będzie również pierwszy raz w historii Częstochowy gala, na której odbędą się zawodowe walki M M A. Mamy w Częstochowie jedną taką częstochowską sekcję M M A, Wydra Gym, i to zawodnicy od Łukasza Wosia wystąpią na, na tej gali i myślę, że poziom, jaki zaprezentują, będzie zadowalający dla wszystkich kibiców. Nie, ja już, ja już, że tak powiem, na walki pokazowe już chyba nawet nie byłbym, że tak powiem, już mnie takie walki nawet by nie bawiły chyba takie pokazowe, to powiem tak szczerze. Natomiast ja jestem na emeryturze i tutaj te wszystkie spekulacje, które gdzieś tam teraz słyszę, tak naprawdę w tej chwili nie mają żadnego sensu, bo ja jestem na emeryturze, teraz daję szansę chłopakom z Częstochowy, żeby boksowali. Gala nazywa się Częstochowa versus Reszta Świata. Pokażemy wszystkim, że mamy tutaj naprawdę mocny skład, jeśli chodzi o sporty walki i, i cieszę się, że ci młodzi ludzie, którzy nie dostają szans u innych, u mnie szansę dostaną. Jestem przekonany, że wygra Częstochowa, choć nie będzie łatwo, bo głównym priorytetem tej gali jest to, aby dobierać rywali tak, aby te walki były widowiskowe. U mnie nie będzie żadnych parasoli ochronnych nad zawodnikami. Walki dobieramy tak, żeby rywale byli siebie godni, byli siebie warci. Te walki mają przysporzyć kibicom jak najwięcej emocji.
No nie, no podejrzewam, że takiej sytuacji u nas nie będzie. E, tutaj w, w tym towarzystwie jedynym emerytem jak na razie jestem ja, ale ja już nie walczę, także, także nie, nie, e, takiej sytuacji nie będzie.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.